Co?
Coś zgubiliśmy.
No, zgubiłeś klamkę jeszcze w dodatku?
Ja pierdzielę.
Oceń szybko w paru słowach, jak ci się podoba nowy sprzęt.
Ale tak krótko?
No.
Jest po prostu fajny, fajny.
Podoba się. A tak szczerze teraz.
Tak szczerze?
No.
No, fajny.
Jakby go nie było, to też by było dobrze. <laughs>
Jakby wymienić, to by pojeździł, ale...
Zobaczymy. Nie no widzowie, jaja sobie robimy. Zobaczymy w następnym odcinku, jak zrobimy sprzęgło, bo trochę lipa.
Ale i tak.
I klamka wytrzymała w sumie... Ile z tobą, młody? 6 minut czy mniej?
Mniej.
Co ty robisz?
Którą bierzemy?
No jak twoją?
A, to nie wiem, czy mam paliwo.
Albo X... A, nie odpalimy X-Motosa. No to bierz RCZ.
RZ-kę?
Olej jest zmieniony, jest dotarta już?
Tak.
To można coś upalić.
Tylko że w to się nie ma hamulca jak to.
No i nie ma kopki.
Tak. Z tyłu już się wytarło. <laughs>
Serio ty? Patrz na mnie, jedź za mną i zrób tak jak ja. Teraz ty! <laughs> No nie, nie wierzę. Ja wierzę. To jest niemożliwe. Da się przejechać, tylko gazu nie możesz dodać.
No.
Bo jak dodasz gazu, to od razu ci koło ucieka. Ciekawy jestem, przejechałbym się, chciałem zobaczyć, jaką to ma moc. Tylko nie wiem, czy ja tak, wiesz, czy ja tak odkręcę.
Dużo.
Co?
Dużo ma.
Dużą moc ma?
Mogę ci zaprezentować, ale muszę go rozgrzać.
Dobra. Ty gnojku jeden.
Jak?
Zgasł mi. Ale tak to spoko. Walę na lodowisko, patera.
Nie! Co jak wydupisz?
Uhu!
Patrz teraz, nagraj mnie.
O kur...
Od boku nagraj. Daj mu tam do porządku. <laughs> No elo. Co ty tak słabo bokiem latasz, młody? Szybciej się nie dało tu wjechać, młody?
Co?
<laughs> Serio myślisz, że przejedziesz to przy tej prędkości?
Nie.
<laughs> Hop, ja tu na dwóch kołach przejadę teraz, patera. Zjedź tu na bok.
Cię zabić można.
O kur... Co tu się odwaliło? Co? Ja w kretowinę się załadowałem.
Jak mnie złapiesz w minutę, to dam ci stówę, ale dajesz mi 10 sekund na ucieczkę.
Ale co?
Jak mnie złapiesz w minutę, to dam ci stówę, ale dajesz mi 10 sekund na ucieczkę.
A mam cię dotknąć?
No.
No właśnie.
Na motorze musisz być.
No dobra. A tam też możesz?
Tak.
Raz.
No czekaj.
Dobra.
Gotowy?
No.
3, 4, żółw.
Raz, dwa.
No oszukał, już jedzie. <laughs> No to elo. Młody walczy o życie. Żyjesz?
Moja łapa.
Co żeś zrobił? To ty, chłopie, ręką rozbiłeś ten lód? Nie połamałeś się? Nadgarstek? Była jakaś szansa mnie złapać?
Nie. Weź się tym karmi.
Sam się tym karnij. Mogę ci to spróbować odpalić, tylko ciekaw.
No weź tym uciekaj.
No to bym uciekł do domu. <laughs> Ło! Ciężko tu odpalić będzie, wiesz? Masz minutę. Nie no, pół minuty i tysiaka dostajesz, jak mnie złapiesz.
Tysiaka.
No. A pół minuty. Znaczy ja mam 5 sekund na odjechanie stąd.
No ale ty będziesz jeździł tym.
Czym?
Na lodowisku.
No a gdzie mam jeździć? Po ulicy?
A mogę cię tak dogonić?
Jak do z buta?
No?
No gdzie?
<laughs> No dobra. No to nie ma, to nawet nie ma po co.
Jest pomysł, tylko taktycznie trzeba.
No weź taktycznie.
Dobra widzowie, czas start! Pół minuty, jak mnie złapie, to ma tysiaka.
O kurde, to był głupi pomysł. O, co teraz odwali? <laughs> I cyk! Nie ma szans mnie złapać. Nawet jakbyśmy tu godzinę jeździli, chyba żeby mi paliwa tu brakło. <laughs> Chłopie, nie było szans.
Nie ma szans.